Mieć wyjebane, po co mnie hejtować, typie, popatrz, tracisz manę. Za mną stoi skład, razem z bratem robię trap. Rozwalimy cały bank, rozwalimy cały bank. Moją ksywę powtarzają tak jak Pikachu. Fanki powtarzają ksywę tak.
Z dołu to zalało pół łazienki, a wszyscy twoi kumple to na bani mają mętlik, bo z JBL-a kamerzysta leci na twej dzielni. Wyjebało szyby z okien, to niegrzeczna impra, chłopie. Sąsiad przez ten regis to zajebał koło wro.
Halo, Violeta. Jest siano do zarobienia? Pierdolisz. Ile chcesz tych jaj? Gdzie mam jechać? Dobra, zapierdalam. Złote jaja, złote jaja, złote jaja, złote jaja. Sukces tak ogromny, nie łapie go żadna skala.
Znowu wstaję, bo jak Feniks z popiołów znowu wstaję, znowu wstaję. Dziś umieram, o, umieram, tylko po to, żeby wstać. Czy chcesz, czy nie.
Underdog, underdog, typie, ja to underdog. Robię krok, spuszcza wzrok, wcale nie dziwi mnie to. Jak tu na mnie nikt nie stawiał, to nie było przykro. Teraz za mną cała armia i możemy wszystko. Underdog, underdog, typie, ja to underdog. Robię krok, spuszcza wzrok, wcale nie dziwi mnie to.
Siano, liczę sobie wszystko, o czym ciągle inni nawijają. W sumie zrobię dziś to samo, moja druga to jest nuta. Czekaj chwilę, zaraz twoja dupa do mnie tu zapuka.
I znowu gadają tu o mnie, ja liczę ciągle pieniądze. Choć skarbie będzie ci dobrze, mam wsiadaj do mojego Porsche. I znowu gadają tu o mnie, ja liczę ciągle pieniądze.
Robi bang, fenomen, fenomen. Oni mówią do mnie dem, już poczułem tutaj krew, więc rozszarpię trumno, wiem. Szykuj hejs, będzie tu palone, good, good game. Pojebało mnie tu ziom, chyba znowu zmieniam flow. Płynę dalej, widmo grom, niczym kurwa hell, hellboy, boy, boy. Hellboy.
Diabeł dawał mi cyrograf, ale nie stać na mnie go.
Fuck off.
Idziemy po swoje, wygonić cię sny. Yeah. Nie mogę nic zrobić przez takich jak ty. Yeah. Nieważne co wczoraj, liczy się co dziś. Yeah. Cokolwiek nie zrobię, to będę tym złym. Yeah. Idziemy po swoje, wygonić cię sny. Yeah. Nie mogę nic zrobić przez takich jak ty. Yeah.
Palona, chcesz stać na mojej drodze. Afera wciąż nie mija, wyświetleń się nabija. Wyciągnij szpaka, motherfucker, jak u Serafina. Perełko się nabijam i ci jak jest tłumaczę. Seks masji jest jak wulkan, dzięki niej YouTube ma pracę. Wyślij mi nudesa, wyślij mi nudesa, wyślij mi nudesa, wyślij mi nudesa, wyślij mi nudesa.
O co ci chodzi, ziom? Czy jestem raperem, czy też youtuberem, czy serio tak wolicie to? Wolę nie być zerem, w przyszłości menelem, wolę teraz robić tu sos. Nie zwracać uwagi na wszystkie te hejty i kozak film stawiać co noc. Yeah, yeah. Widzę, że dalej przeszkadza ci to. W komie dalej żygasz hejtem, bo co nosi trasher, to musi.
Choć przeżywam tu horror bardziej niż gdy tyrałem na Rodos. Nic nie zdziałacie mi grożąc, bo dzwonią do mnie z YouTube'a i mówią mi.
Panie Ferrari, wszystkie pańskie wyświetlenia są autentyczne. Dziękujemy za współpracę.
Tureckie tango, tu tureckie tango. 1 milion, 2 miliony, nie ma nic za darmo.
Typie, nie masz stylu, nie masz hajsu, nie masz nic. Jeśli chcesz mi coś powiedzieć, no to mów to kurwa w ryj. Jak se udajesz kozaka, to wyłapiesz tu na kły. Jak tu mordo słychać krzyki, no to zapewne znów my. Tu nie JP na czacie, tylko zawsze Team Malczyński. Podejdź bliżej się już nie bój, chwila i będzie po wszystkim. Ja mam swoich ludzi, typie, przy mnie każdy dobry ziom. Ciebie wyjebałeś ziomki za donaty z YouTube Show. Na dzielnicy słychać krzyki, no to słychać nas. Wtedy wjeżdża czarne Audi, podkręć kurwa mocniej bas.
A kiedy odejdziemy my, nie zostanie po nas nic, tylko zostanie ten plik. Z tobą chcę do końca życia być, no bo jesteś tylko ty i nie liczy się już nic. A kiedy odejdziemy my, nie zostanie po nas nic, tylko zostanie ten plik.
Ja robię coś, a ty robisz syf. Twój kotet polega na wybijaniu się na innych. My robimy coś, a ty robisz syf. W swojej głowie masz tylko te liczby.
Dla wyświetleń w kakale się kąpałaś, a pomysły i miniaturki za granicy ukradłaś. Swoich widzów okłamałaś i oszukiwałaś.
Na szyi ja nie chcę już złota, wolę te diamenty mieć. Oni chcą ciągle złapać mnie w tą sieć. W sejfie na klucz zamknąć mnie jak diament. Robię to z ekipą jak Cozy Tapes. Moja skóra w soku YSL. Świeży jestem jak Polo Gang. Chcę na ręce mieć Hublot Bank. Diament tańczy, oślepia mnie, yeah, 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 yeah. Diament tańczy, oślepia mnie, wiesz.
Co ty szmato wiesz? Chciałeś łyknąć trochę fejmu, teraz zdechniesz tu jak pies. Wyjaśnimy na tym bicie całej Polsce, co jest pięć. Teraz wszyscy się dowiedzą, jaki oszust z ciebie jest. Jak mnie kurwo wymyśliłeś? Czekałem tydzień na te swoje bzdury gdzieś nawiniesz. Miałeś przyjechać do mnie dzisiaj i zdejmować worek. Jak nie mogłeś na żywo, to na bicie ci wpierdolę.
Nawijam i biorę kwit. Tego się nie spodziewał tu nigdy nikt. Dobrze wiesz, w mojej głowie tylko cash, miłość i rodzina. Z tego cała zajawa się też narodziła. Dobrze wiesz, kiedyś na początku nie było tak łatwo. Teraz po morzu życia płynę ze szczęściem jedną tratwą. Ja, kochanie, ty wiesz, że zmieniłaś mą codzienność. Teraz to się cieszę, kiedy zapada już ciemno.
Godzina 5, jest ranek, wszystkie złe myśli w szufladzie pochowane. Znów mam lat 16, doskonale, najlepszy okres na to, by mieć wyjebane. Gdybym tylko umiał, byłoby łatwiej. Chuj, tu się zgadza tabula rasa, pustka w kartce, pustka w sercu, wzroku, pustka w głowie. Zbyt często człowiekowi człowiekiem jest człowiek. Były
Znowu mastinowa nuta, cała Polska przed YouTube'a, na ekranie tylko ja i ja i ja. Znowu piszą o mnie wszędzie, a ja jadę w swojej becie i nagłówki czytam.
Masti to rak.
Spływa po mnie hejt, ej, w hajsie kąpię się, moje życie jest jak sen, ej, do środka skarbie wejdź. Perły swoje mam, dla nich kręcę każdy snap.
Wchodzę w scenę jak Escobar, rzucam swoim fanom towar. Oni nucą moje słowa, nadszedł czas, by dominować. W całej Polsce to nowa moda. Kiedyś ciepły browar na schodach, teraz moja muza na blokach. I nie straszna żadna przeszkoda.
Jesteś, ej, czy kiedyś maskę zdejmiesz? Ej, ja więcej wierzyć nie chcę. Ej, czy to jest urojenie? Ej, odpowiedz, kim ty jesteś? Ej, czy kiedyś maskę...
Usiądź wygodnie, nie czas na kawę, kotku. Rozpinaj spodnie i nie unikaj mego wzroku. Daj go podtrzymać, nim zanurzy się głęboko. Język wyginam, żebyś poczuł samą rozkosz. Wiem, że skończysz zanim minie sekund 5. To seks ma siła, usta szybsze niż.
Wchodzę jak maszyna, chcę to iść tu pozabijam. Możesz mówić kurwo chwila, już mnie za chuj nie powstrzymasz. Jestem niczym heroina, nie wyłączysz tego chilla. W każdym stylu i zabijam, chyba suko, suko widać. Zmieniam flow, robię show, twoja panna mówi wow. Zmieniam flow, robię show, twoja panna mówi wow.
Aż po brzegi. Auto pędzi, samo zmienia biegi. iPhone ciągle kurwa brzęczy, już mnie męczy, wierz mi. Nie chcę słuchać waszych nędznych bredni. Chłopak twój to jakiś gangster, widzę jego profil. Ale płaczę, gdy masz ze mną.
Dla jednej Liczą się te lajki na Insta, ta druga w głowie tylko co weekend Wixa. Trzeci priorytet to jest pieniędzy liczba, a czwartej zdrada to jest życiowa misja. Dla jednej liczą się te lajki na Insta, ta druga w głowie tylko co weekend Wixa. Trzeci priorytet to jest... W życiu nie zrobię więcej czegoś, czego nie chcę. Zgarniam całą pęgę i już nikt nie zatrzyma, nic nie zatrzyma mnie. W życiu nie zrobię więcej czegoś, czego nie chcę.